Tutaj mamy na przykład taką scenę z czterdziestolatka. Jeszcze wtedy inżynier Karwowski pojechał po, po pracy po gazetę i ma tutaj swojego czerwonego malucha. Tylko się tablice nie zgadzają, ale to są szczegóły. Ostatnie dziesięć lat to jest tak naprawdę czas, kiedy te auta całkowicie znikły. Zacząłem po prostu, jakoś mi się te auta zaczęły podobać. Coś takiego zacząłem w nich widzieć. Każdy samochód w zasadzie z dawnej Europy, bloku wschodniego mi się podoba. Nie ma takiego samochodu, którego bym stylistycznie nie określił jako piękny. Jak to zazwyczaj bywa w pasji, na początku to tam ma gdzieś coś fajnie, okazyjnie się kupi, fajnie się postawi. No i tak potem znowu następne po kolei, po kolei i się człowiek orientuje, kiedy nie, nie, nie jest się w stanie zorientować, kiedy tak naprawdę to się przeradza z jakąś taką większą już pasję, że coraz tego więcej jest i otacza to tak naprawdę całe, całe życie. Na samej górze mamy y, głównie pierwsze polskie samochody, no nie licząc tych trzech Daci, które tutaj są. Y, mamy tutaj Warszawy i jeszcze y, Gaza M dwadzieścia Pobiedę. Syreny, y, Syrena Bosto przykładowo, jedna z, jedna z moich ulubionych y, syren, jest to syrena dostawcza. Pojazd, którego robiłem y, samodzielnie, z dwa miesiące mi zeszło. To jest żuk mający przypominać tego, który grał w serialu Zmiennicy. Niestety troszeczkę mi się nie do końca podoba to, jak on wygląda. Czy wykonanie jest takie, no nie jest naj, najbardziej profesjonalne, no ale mam taką satysfakcję, że zrobiłem go samodzielnie od podstaw. Kalki też tutaj Spółdzielnia Pracy Borów Tucholskich zamówiłem i tak skompletowałem jeszcze niezbędne części, takie jak dekielki z innych modeli i tak właśnie powstał Żuk. Stylistyka tych samochodów, jakoś ich historia. Idąc ulicą widzę takiego malucha, który gdzieś na przykład stoi już od, od kilku lat, to tak pomyśleć, że on ma jakąś historię, że ktoś go kiedyś kupił, ktoś, ktoś na niego dostał talon i się cieszył, że, że ma go, a dzisiaj tak naprawdę stoi gdzieś w krzakach i nikt się nim nie interesuje.
Jeżeli chodzi o stare samochody europejskie, to po prostu je jakoś tak one są synonimem takich tych lat, które były czterdzieści lat temu, te trzydzieści lat do tyłu, jakoś gdzie świat był inny, tak można powiedzieć. To jest, jest taka jedna z tych rzeczy, dzięki którym można poczuć takie no, inne, powiedzmy, czasy. Aktualnie robię właśnie tutaj y, przyczepkę Niewiadów N dwieście pięćdziesiąt. Jest to taka lekka y, przyczepa przeznaczona głównie tam do maluchów i tak dalej. Co właśnie do samego wykonania, to jest to druk trzy D z żywicy. To jest technologia S L A, D L P, to tam różnie to można nazywać. Polega to de facto na tym, że załadowujemy, zała-, musimy załadować do drukarki po prostu y, plik. Oczywiście wcześniej go projektujemy. Powiedzmy, że zaprojektowanie takiej przyczepy, no znając wszystkie wymiary oczywiście, y, wcześniej, to można powiedzmy w godzinie się zamknąć, ale są też takie projekty jak na przykład y, właśnie przykładowo taki Jelcz czterysta siedemnaście, to jest akurat podwozie do niego kompletne. Potrafi, zajęło mi około dwóch tygodni. Tak ona mniej wie-, tak mniej więcej wygląda, już gotowa i ją możemy sobie podpiąć do malucha na przykład. No to dedykowany zestaw można stworzyć. Już tak to położę. Tyle wystarczy chyba. Teraz to trzeba poukładać ładnie. To jest chyba moja ulubiona czynność, powiedzmy. To jest Yugo, tutaj Trabant, to tylko jedno zachodnie, bo to jednak bieda jest. Nie, nie, nie ma zachodnich samochodów.
Każdy jak tą makietę widzi, zawsze mówi, że jest za czysto jak na, jak na y, Polskę Ludową, ale ja tam się w takie tak zwane brudzenie modelarskie to ja się nie bawię, bo według mnie to jest już taka wyższa szkoła, powiedzmy. Więc jest to taka moja wyobraźnia, chciałem, żeby to było y, jakieś takie miejsce, osiedle i żeby był też jakiś parking na samochody ciężarowe, stąd też mamy taki tam budynek gospodarczy. Oprócz tego y, zależało mi bardzo na parkingu, żeby móc te auta ustawić. Tak też y, był to pierwszy w ogóle element, jaki zrobiłem. Kilka tutaj ciekawych samochodów właśnie nam się znajduje. Mamy Yugo, Trabanta, y, Żuka, Poloneza, też Ładę, Skodę i Warszawę, która już w latach osiemdziesiątych była dosyć rzadko spotykanym samochodem. To był październik dwa tysiące siedemnastego. Pojechaliśmy po psa, no tam gdzieś na wieś po psa, taki piesek, no szczeniak. No i tam w garażu ten właściciel miał malucha, tam żeśmy się spytali, czy na sprzedaż. On oczywiście, że nie, absolutnie. Minęły trzy miesiące takiej negocjacji, zastanawiania się. No i po trzech miesiącach byliśmy, to był dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące siedemnastego, byliśmy już go odebrać. Siedzieliśmy w Sylwestra, tam czyściłem go, odkurzałem, no myłem to nie, bo za zimno, ale tam jakieś szmatką go tam gdzieś przemyłem, no. Więc cały tak naprawdę Sylwester spędziłem na do, dopieszczaniu tego samochodu, chociaż no oczywiście całe dopieszczanie to się odbyło dopiero w lecie.
Może one nie były niezawodne, to ja nie mam zdania, że te auta to były cudowne, bo przecież ja, ja sobie zdaję sprawę, że to były tak naprawdę, no tutaj nie oszukujmy się, trochę auta złe, jeśli chodzi na takie warunki yy, dzisiejsze, a na wtedy no to to były, nie było nic innego i no i tak, takie to wtedy po prostu było, nie było innych pojazdów. Każdy człowiek musi mieć jakąś pasję i ma na pewno jakąś pasję, tylko prędzej czy później ją odkrywa dopiero. Wszystko zbieram od lat sześciu, od dwa tysiące piętnastego roku. Ciężko tak określić, co konkretnie zbieram. De facto wszystko, co związane z starością, tak z Polską Rzeczpospolitą Ludową, to, to, to zbieram. Tablice rejestracyjne czarne, no właśnie modele jakieś tam. Zbieram też, mam kilka egzemplarzy przekroju starego, rower Flaming z P R L-u w czasie remontu. No głównie to zbieram motoryzację w miniaturze, no ale to się, mówię, zaczęło się od kilku tam modelików, a ciągnie się po prawdziwe pojazdy. Wszystko, co w zasadzie uzbieram, wszystko, co mam, to wkładam w tą motoryzację. W mojej kolekcji jest Fiat sto dwadzieścia pięć P z częstochowskich zakładów zabawkarskich. To jest takie niesamowite, bo te auta nawet nie przypominają oryginału, one są aż tak brzydkie, że aż piękne. To jest fabryczny klej. Wylało się im w fabryce za dużo kleju, poszło na karoserię i to jest taki urok tych modeli. To jest tak, takie nieprecyzyjne, że aż mi się to, to tak naprawdę podoba. No.